Kiedy była epidemia dżumy w Europie, zauważono, że jest zdecydowanie niższy wskaźnik zachorowań w dzielnicach żydowskich w wielkich miastach.
Naprawdę.
I oczywiście to od razu była woda na młyn, jeśli chodzi o różne teorie spiskowe i jakieś tam podejrzenia, że Żydzi stoją niestety za tym wszystkim.
W tamtym czasie.
Tymczasem wytłumaczenie było takie, że Żydzi stosowali się do prawa, zachowywali prawa, szczególnie te dotyczące czystości. No i chcąc nie chcąc jakby zapobiegali transmisji mikroorganizmów wywołujących dżumę i przez to te wskaźniki zdecydowanie były niższe niż w pozostałych rejonach miast, gdzie żyli zwykli ludzie.